Witam serdecznie w mojej kuchni w Turynie. Jestem Ewa. Na te piękne letnie dni proponuję Wam następny przepis na deser. Będzie to torcik panna cotta z owocami. Wykorzystajcie słodkie owoce, które lubicie najbardziej. Zapraszam na filmik. Zaczynamy od przygotowania spodu. Można wykorzystać tortownicę otwieraną albo tak jak ja krążek do ciasta. Boki tortownicy albo krążek naoliwiamy i przyklejamy do niego paski papieru do pieczenia. Ciekawa jestem, czy już kiedyś próbowaliście ten deser. Napiszcie mi o tym w komentarzach. Pannę cottą można przygotować w szklaneczkach, na przykład z sosem czekoladowym albo jakimiś innymi dodatkami. Natomiast my przygotujemy dziś tort panna cotta z owocami. Formę dokładnie wyłożyliśmy papierem. Teraz będziemy przygotowywać pannę cottę, czyli śmietanę. Czekoladę będziemy rozpuszczać na parze. Najpierw łamiemy ją na kawałki. Cały czas mieszamy. Kiedy czekolada jest już do połowy rozpuszczona, ściągamy z ognia. I cały czas mieszamy, aż cała czekolada się rozpuści. Dodajemy do niej ryż i wszystko mieszamy bardzo dokładnie. Panna cotta obok tiramisu to jeden z najbardziej popularnych deserów. Przepis na tiramisu znajdziecie na moim kanale. Tak więc tortownicę wykładamy papierem dno i boki, albo krążek kładziemy na papierze i wykładamy spód, czyli czekoladę białą z ryżem. Za pomocą łyżki rozkładamy dokładnie masę na całej powierzchni, tak aby nie było dziurek. Przyciskamy lekko. Ważne jest, aby nie było szczelin i panna cotta, która jest płynem, nie przedostała się przez ryż. Nasz spód jest gotowy. Można także wylać pannę cottę bezpośrednio na papier, bez przygotowywania spodu. Wybór należy do Was. Spód wkładamy do lodówki na pół godziny, a teraz przygotowujemy żelatynę. Listki żelatyny wkładamy do zimnej wody na 10 minut.
W tym czasie do garnka wlewamy śmietanę i mleko i podgrzewamy na gazie, na małym gazie wszystko przez kilka minut. Żelatynę odciskamy dokładnie z wody, osuszamy ją papierem. Kiedy śmietana jest już ciepła, powinna osiągnąć około 40 stopni, wkładamy palec, jeżeli jest gorące, ściągamy śmietanę z gazu, dodajemy wanilię, albo laskę, albo cukier waniliowy. Wkładamy też wyciśniętą i osuszoną dobrze żelatynę i mieszamy tak, aby żelatyna była dokładnie rozpuszczona i nie było grudek. Następnie wrzucamy czekoladę w kawałkach i ponownie mieszamy wszystko. Jeżeli widzicie, że są grudki, należy wszystko przelać przez sitko. Śmietanę odstawiamy na pół godziny do lodówki. Ona zacznie lekko gęstnieć, wówczas wlewamy ją na spód albo bezpośrednio na papier, jeżeli nie mamy spodu. Torcik wkładamy do lodówki na przynajmniej 6 godzin. Teraz przygotujemy bezbarwną galaretkę, którą wykorzystuje się do pokrywania owoców, aby były błyszczące i ładnie się prezentowały. Wykorzystamy żelatynę, wodę i sok z cytryny i cukier. Najpierw moczymy żelatynę w zimnej wodzie przez kilka minut. Po 10 minutach dobrze wyciskamy żelatynę. Do garnka wlewamy wodę, wsypujemy cukier i podgrzewamy wszystko na gazie, tak długo, aż cukier się kompletnie rozpuści. Następnie do wody wlewamy sok z cytryny i wyciśniętą żelatynę.
Mieszamy tak długo, aż żelatyna kompletnie się rozpuści. Gotową galaretkę przelewamy do szklanki albo słoiczka. Możemy ją przechowywać w lodówce przez kilka dni. Przed użyciem podgrzewamy ją do 35-40 stopni. Torcik wyciągamy z lodówki, przekładamy go na spód do tortów i ściągamy papier z boków. A teraz nadszedł moment udekorowania owocami. Wybieramy takie owoce, które lubimy najbardziej i aby były słodkie. Najsmaczniejsze oczywiście są truskawki. Jeżeli nie ma sezonu truskawkowego, możemy użyć owoce leśne, kiwi albo owoce z puszki, na przykład ananas. Jeżeli zamiast galaretki bezbarwnej chcecie owoce zalać galaretką owocową, tą w proszku, zanim wyciągniecie ciasto z krążka, ułóżcie na nim owoce i następnie zalejcie galaretką wcześniej przygotowaną i ostudzoną. Włóżcie wszystko do lodówki na kilka godzin i kiedy galaretka będzie już sztywna, wyciągnijcie z lodówki i ściągnijcie krążek. Jak widać, panna cotta jest już pięknie ozdobiona owocami. Teraz ozdabiam ją galaretką, która nadaje ładny połysk owocom. Wygląda przepięknie. Wygląda wszystko przepięknie i apetycznie. Pozostaje mi tylko pokroić ciasto na kawałki. Podczas krojenia należy dobrze przycisnąć nożem, aby przeciąć spód. La panna cotta è buonissima. Jeżeli zostanie Wam trochę owoców, proponuję wykorzystać je tak jak ja do jogurtu. Jeżeli spodobał Wam się ten filmik, zachęcam do pozostawiania lajków i subskrybowania mojego kanału. Będziecie wówczas informowani o każdym nowym filmiku. Dziękuję wszystkim oglądającym. Alla prossima. Ciao, ciao!